Przyjechałyśmy z pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Adama Mickiewicza w Węgrowie. Przyjechałyśmy poznać oferty różnych uczelni i zastanowić się, na jakie studia możemy pójść lub odnaleźć jakąś swoją drogę.
Cześć, jestem z Grójca, przyjechałem na targi, żeby się zastanowić nad kierunkiem studiów i przeglądam ofertę Politechniki Białostockiej.
Przyjechałyśmy ze szkoły Gałczyńskiego w Otwocku. Obejrzeliśmy ofertę Politechniki Białostockiej i szukamy fajnych kierunków studiów.
Jestem Bartek, jestem z Warszawy i bardzo chciałbym studiować informatykę. Zapoznałem się z przedstawioną mi bardzo konkretnie i ciekawie ofertą Politechniki i zastanawiam się nad, nad tym, żeby tutaj studiować.
Przyjechaliśmy z Otwocka, z Biolchemu. Nie wiedziałam, że jest taka uczelnia, aż szukałam tak naprawdę biotechnologii i ją znalazłam.
Cześć, jestem Michalina.
Ja jestem Klaudia.
I szukamy swojej drogi w życiu. Politechnika w Białymstoku
zainteresowała nas różnymi kierunkami, na przykład logistyką.
Przyjechałyśmy z Wyszkowa, uczęszczamy do klasy prozdrowotno-przyrodniczej, ale jesteśmy bardzo zainteresowane, szczególnie którym kierunkiem? Budownictwa i nauk o środowisku. To myślę, że tak do nas bardzo pasuje.
Jesteśmy z Wyszkowa, z zespołu szkół numer trzy i właśnie szukamy jakichś fajnych e, kierunków i bardzo fajna oferta tutaj jest i na pewno może się na coś zdecydujemy.
Jestem z Technikum Ekonomicznego w Wyszkowie i bardzo cieszę się, że wreszcie egzaminy zawodowe zostaną docenione w rekrutacji na studia, ponieważ dla nas jest to praktycznie nauka jak na rozszerzenie maturalne.
Pochodzimy z okolic Mińska Mazowieckiego i chodzimy tam do technikum oboje. Ja chodzę na geodezję, a kolega na informatykę.
Jesteśmy z Płocka, przyjechałyśmy, by się zapoznać na temat tego, jakie są studia, jakie kierunki, co byśmy chciały w sumie zrobić po naszej maturze. Udoskonalić to, co chcemy, tak?
Tak.
<laughs> Zapoznać się ze wszystkim.
Ale po prostu jest tyle informacji, że chyba cały weekend spędzimy na czytaniu ulotek, naprawdę.